No i dzień dobry, witamy w Paragwaju. Tu ziomek drzewo strzyże maczetą. Hola. Takie furki. To już oficjalnie mogę powiedzieć, <laughs> witam w Paragwaju. Dziwny kraj Paragwaj, jak mówił Cejrowski. Nie wiem, ale się dowiem. To nie ta. I potem w lewo. No co, po przyjeździe do Paragwaju na granicy babka nie wiedziała, co zrobić z moim paszportem za bardzo. Musiała gdzieś tam dzwonić, się pytać. No ale w końcu postawiła stempelek. Odchodziłem od jej. A w ogóle na granicy to nie są tak jak u nas, tylko są kontenery postawione i w tych kontenerach siedzą celnicy i sprawdzają paszporty. Oni bardziej tu wszyscy podróżują na dowodach osobistych niż na paszportach. No ale no cóż, patrzą się na mnie jak na odklejeńca, bo oni tu wszyscy chodzą w długich spodniach i w bluzach. Ziomka jednego spotkałem, co w kurtce takiej zimowej zasuwał, mówię, no nie wierzę, nie? Jest 30 stopni. <laughs> No chyba przesadzają z tym swoim ubiorem, tak mi się wydaje. Dobra. I dalej prosto. Tu jakaś woda gdzieś płynie. Fury jadą. Tu powoli jeżdżą, bo tu jest taka droga kamienista. No i co? Idę jeszcze wymienić kasę. Dopłacić za hotel, bo jednak z karty nie ściągnęło, ona woli gotówę. Mówię, no to i dobra. To jeszcze idę wymienić jeszcze raz kasę. I znowu będę milionerem. <laughs> Tak, bo w Paragwaju tu się płaci milionami. I wypłatę się dostaje w milionach. Tu każdy jest milionerem, ten kto chce pracować. Okej. Kręcałem w prawo, tam jakaś furka jedzie za mną. Ogólnie ta okolica jest dobrą okolicą, z tego co mi mówili. Co w ogóle jakiś Nissan Tiida? A i w ogóle tu w Ameryce Południowej dużo samochodów jest porozbijanych.
Nic sentido, nie wiem, co to jest w ogóle. Takie domki. Adrian Benitez. Raz, temat tu pod napięciem, to z drutem kolczastym. No nie wiem, czy czasami nie przesadzają z tym. Czy tu tak jest? To jaka chata, no im większy mur, tym bardziej bogaci, tak? Domek fajnie jest przystrzyżone. Kwadratowe drzewa. Fajna ta dzielnica. Dobrze, idę. Teraz będę musiał tam skręcić. Dobra. Dobrze, idę wymienić hajs, idę i dopłacić. I chyba wbiję do sklepu, kupię sobie jakieś sandały, bo w butach to tu się ugotuję. A nie chcę. Także to, elegancko, do przodu. Pozytywny przekaz leci, a jeszcze bym musiał się ogolić. Zobaczę goli brodę jakiegoś, za ile oni takie usługi robią. Tam czy tam? Tam. A tu taki sobie wieżowiec biały jest duży, wysoki. Profesor doktor Manuel Riveros. A, doktor profesor. Ej, teraz co? Muszę przejść przez ulicę. To takie przejście jest. Takie nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, cisnę. Jakieś fury jadą. I tak jest zimno, że <laughs> aż trawa się pali. Ale to jest takie... To jest trawa, to jest taka gruba trawa. Tu jakieś zjeżdżalnie mają. No. Nie, no podoba mi się. <laughs> Całkiem inne niż Buenos Aires. Chociaż w Buenos Aires byłem w samym centrum. Jakoś to centrum mi się nie widziało. Znaczy fajne do pozwiedzania, ale tak, żeby tam na dłużej zostać, to tak niezbyt się dobrze czułem i taki vibe był inny. A tutaj przyjechałem i powiem wam, że od samego wjazdu przez granicę już taki inny klimat. Widziałem ten Paragwaj za okna tego autobusu. No wiadomo, jest bieda, w niektórych miejscach dróg nie ma, ale jest tak inaczej, tak bardziej jak, nie wiem, przyjaźniej odebrałem to państwo. No i pogoda, nie? Pogoda. Tam jest, w Buenos jest zimniej, bo w Buenos jest 20-22 stopnie, tu jest, już będzie ponad 3 dychy, nie?
No, ziomki siedzą sobie, odpoczywają na murku, a my idziemy dalej. Rozmienić. Dobra. Idziemy rozmienić siano i zostaniemy kolejny raz milionerami w tym kraju. A jak dobrze wszyscy wiedzą, miliony zawsze są na propsie. <laughs> No i to takie okolice mamy, domki, samochody. O, Mercedesik sobie tam stoi. A, Mercedesika nie zobaczymy już, bo jest za bramą zasłoniętą. No ale jest nowa C-klasa. Ta GLC, sorry. No to okolica jak najbardziej wpyte. Mógłbym szczerze tu mieszkać. <laughs> Robotę znajdę jako kamionista i jako kierowca ciężarówki. I git. Kupię sobie pick-upa. Nie wiem, to trzeba pomyśleć, bo zaczyna mi się tu podobać. Jeszcze nie wiem jak dalej, bo bym chciał zobaczyć te najbiedniejsze dzielnice, jak wyglądają. I czy by na przykład było mnie stać mieszkać w takim domu. Na początku wiadomo wynająć, a potem pomyśleć coś swojego. Ale no, Paragwaj. No to mi się podoba, idziesz wśród palm. No to jest inny klimat niż u nas w Polsce. Bo pierwszy mój wypad w ogóle poza Europę. Bo nigdy poza Europą nie byłem. A zwiedziłem Portugalię, Hiszpanię, Francję, Włochy, Austrię, Niemcy, Holandię, Belgię, Anglię, Walię, Norwegię, Szwecję. Także trochę widziałem jakieś Węgry, Czechy, Słowację. Także te kraje tutaj mam zwiedzone. Ale tu, kurde, ten klimat jest dobry. Nie wiem, jak tu się przychodzi, ale idziemy. Dobrze, jak grzeje, masakra. Dobrze grzeje. <laughs> Słoneczko świeci, dobrze grzeje. Lepiej w cieniu iść, w cieniu jest tak idealnie, ale już na słońce się wychodzi, już czuć tą moc słońca. Ty, a to tak jak skórki od banana wyglądają. Tam jest szkoła. Słyszę, jak tam za murem, bo tam dzieci słyszę, jak się dzieci drą. Mamy bogatą dzielnicę i już się zaczyna pokazać przepaść społeczna. I ziomek z wózkiem zbiera kartony. Jest jakoś to we dwójkę para zbiera kartony.
No i lipa, lipa, lipa jest. No jak to w tych krajach, nie? Są bogaci i są biedni. No niestety. Równo nigdy nie będzie. No stoją sobie mietki, niemiecki, to kijanka jakaś przedłużona w wersji <laughs> pogrzebowej. <laughs> Centralnie, tam byś mógł trumny chować w tym samochodzie. Dobra. Teraz wyszedłem, to teraz znalazłem się w takiej główniejszej ulicy, a w ogóle to jest dobre, czerwony piasek. Czerwony piasek. Dobrze, że czapkę zabrałem i okulary, bo chmur zero. <laughs> Ale plus jest tego taki, że cały czas idę gdzieś w cieniu, palmy. To jest to. Idę sobie w cieniu, także aż tak mi nie doskwiera to. Ale jak wychodzi się od razu na słońce, to czuć. Czuć od razu tą moc słońca. Temperaturę jaka jest. Jakieś owady. Jakiś domek. Zarobasów następnych. I tak to idzie, panie. Powoli do przodu. Spacerkiem. Ale tu jest jeszcze to, co zauważyłem, że idę koło głównej ulicy i nie ma takiego harmidru jak w Buenos Aires, bo tam nawet te wąskie uliczki, gdzie przechodziłem, dlatego zauważycie to na nagraniach, że w Buenos chodząc po ulicy nie da się tego nie uniknąć, bo jest non-stop wielki hałas. Jak odpaliłem drona i przeleciałem się dronem, to nikt nie zwracał uwagi, że dron leci, bo nie było go słychać, bo był zagłuszony. A normalnie jak jest cisza, to go bardzo słychać. Na osiedlach takich, wiesz, gdzie nie ma żadnego ruchu, odpalić drona, on jest na wysokości 60-80 metrów i dalej go słychać. W Buenos Aires go odpaliłem i on już po paru metrach już zanikał jego głos, nie? Jego hałas, który emitował. Ty, gdzieś tu miałem. Tu największa jazda jest taka, że są takie w Anglii te zejścia. Ale nie ma żadnych pasów czy coś, po prostu se ciśnij, nie? Żeby cię tylko nic nie rozjechało. Lewa, prawa, wolna. Idziemy. Co to jest tej? Polówka w pick-upie? Jakie to są wynalazki? Dobra, teraz gdzie tu mogę iść i wymienić siano?
Tam jest jakieś wejście do galerii. Dobra, no to wbijamy, zobaczyć, co tam się będzie działo. O, to wygląda tak. Kurde, palmy, drzewka, elegancko. I wejście do galerii. No to co, no to wbijam. Dzień dobry, o piątkowym poranku. Jestem już w Asunción, zameldowany, już jestem po pierwszej nocce w zasadzie. I chciałbym pokazać, jak mniej więcej wygląda ten domek, czy ten pokój, który wynająłem. I tu mam tak ławeczkę mam przed, wejście. Tutaj, o, akurat gotowałem, podgrzewałem sobie z wczoraj makaron. Mikrofalóweczka, lodówka. Pani wczoraj przyniosła mi też bańkę z wodą. Tu jest biurko, moje szpargały, łóżko, szafa, torba. No i tu jest łazienka, toaleta, prysznic. W zasadzie takiej samej jak ta rura, ale już o niebo lepiej wygląda niż miało to miejsce w Argentynie. No i teraz wyjście moje z pokoju, że tak powiem. No to jest tak. Od razu widok basenik. Ładnie czysto wczoraj posprzątali, wczoraj akurat kończyli tutaj ogarniać. Pewnie jeszcze to też będą ogarniać, nie wiem czy dzisiaj, czy kiedy, ale jest naprawdę fajnie, uroczo. Ten dom pani ma na sprzedaż, nie wiem jeszcze za ile, nie pytałem o cenę, ale jak ktoś by był chętny, to całe to i to wszystko jest na sprzedaż. No a ja zaraz będę się brał za montaż materiału z Argentyny. O, tu mam jeszcze widok na basen. Jest już rano, tu szybko słońce wstaje, ale szybko też zachodzi. I już jest moc. <laughs> Już jest moc. Grzeje, można na krótko chodzić. O, proszę. Jest basenik, trawka. Ta trawa jest taka strasznie gruba. A tutaj jeszcze jest taki grill. Tu jest toaleta, tu jest grill. Tu są jakieś puchary. Chyba za jazdę konną, a za co to jest, nie mam pojęcia. O, kieliszki, nie kieliszki, otwieracze, jabłko plastikowe, baterie, o, karawka, kieliszki na wódę, jak ktoś lubi, wiatraczek, klima jest. I co? I nic, pozostaje tylko usiąść Sobie usiąść i odpoczywać. No i za robotę się wziąć, bo za to by się przydało. <laughs> Mam dużo do materiału, do nadrobienia, do edytowania, także siadam, robię, tak żeby na sobotę już było gotowe. To co? Czółko. Witam, kolejny dzień w Asunción. Po edytowaniu dzisiaj w domu i wrzucenie na YouTube pierwszego odcinka z Argentyny, postanowiłem wyjść na miasto i zamówiłem sobie Bolta. No i wybrałem sobie takie miejsce, które chciałem zobaczyć, bo ten budynek był oznaczony jako takie miejsce fajne i warte do zobaczenia. Po prostu zwykły klocek wieżowca i idę dalej, ale co chciałem powiedzieć? Otóż po drodze, dojeżdżając do tego miejsca, napotkałem taką instytucję, która pomaga temu plemieniu Guarani odzyskać swoje ziemię, no bo to są ich ziemie i jest taka umowa między nimi a rządem, że te ziemie należą do nich, bo oni są rdzennymi właścicielami ziemskimi i nie można ich przepędzać. No jednak w rzeczywistości wygląda to dużo inaczej i właśnie widziałem te obozowisko przed tą instytucją, pod której oni koczują, nie? I nie wiem, czy to już leżały ciało kobiety, która już odeszła z tego świata, czy po prostu spała w takiej pozycji na piasku, ale to no przerażające było. I no i zapach też nieprzyjemny, bo zapach to był no nieprzyjemny. No jednak widać, że, bo tutaj, aha, bo tu jest akcja taka, że tak jak na Ukrainie, że są firmy, które wykupują ziemię po to, żeby masowo uprawiać rolnictwo. I tu taki proceder też jest robiony i właśnie ta Unia Ameryki Południowej, no bo podpisaną z Unią Europejską, że będzie im dostarczać jedzonko. I dlatego taki proceder dzieje się tu w Paragwaju, bo w Paragwaju można zbierać plony 3 razy w roku, gdyż najzimniejszy dzień w Paragwaju to jest około 20 stopni. Czyli można sobie rozplanować, jakie roślinki w jakim czasie mogą tutaj dojrzewać.
A teraz chcę się udać, mam nadzieję, w ciekawszą lokalizację niż to, co wybrałem jako pierwsza. Tak wyglądają ulice Paragwaju, Asunción. No jest rzeźnia. A, tu jest na przykład zasada taka, że jak masz możliwość, to przechodzisz na drugą stronę ulicy. Nie ma czegoś takiego jak przejście po pasach. Po prostu sobie śmigasz. Jakaś buda z jedzeniem. O, i git. A, i co chciałem pokazać w Paragwaju? Jak ci się podoba? Możesz jeździć motorem z kaskiem lub bez kasku. A tak wyglądają sklepy. Zaplecze. I droga. Chodnik. Trochę masakra, ale trzeba uważać, żeby giry nie skręcić. Tu sklep z ciuchami. Hello Kitty. Lumpeks jakiś. Jakiś z takimi budowlanymi. Dobra, czy ja dobrze idę teraz? To jest dobre pytanie. Ja się zapierdzielam. Ja dobrze idę. Ja mogę odbić tu. Nawet to ma jakaś stara lokomotywa. Roboty drogowe. Wow.